Witam wszystkich na kanale Młody Obszarnik. W dzisiejszym odcinku cięcie trawki z owsem. Wiem, co powiecie, że kosiarka jest bez osłon, BHP i tak dalej, ale powiem wam tak. BHP, bezpieczeństwo hamuje pracę. Także będzie bez osłon. Została zdjęta przez rogacze i będziemy ciąć owsik z trawą. Nawet ładnie to wygląda, wysoki dosyć urósł. Deszcze dużo mu pomogły. Dlatego zaczynamy, startujemy. Zapraszam do oglądania, subskrybowania kanału. Zostawcie tego suba, bo naprawdę to pomaga w rozwoju. Jest jakaś motywacja do działania. Także pozdro. Kurczę, jak to się wyłącza. Dobra, pierwsze co należałoby zrobić, no to rozłożyć tą kosiarkę. O, o. Proszę bardzo. Trzeba opuścić na podnośniku. Git. Aj. Automatyczne rozkładanie by się tutaj przydało. Ale to nie ten model kosiarki. Przekaźnik weźmiemy. Dobra. O kurczę. No już się ujebałem. Ajajaj. Dobra, trzeba podłączyć ten przekaźnik. Oj kurczę. Dobra, maszyna podłączona elegancko. Sprawdzamy nożyki, czy są w kosiarce. Jest, tam też widziałem, że jest. Tutaj jest. Tam też jest. O. I ostatni, trzeci. Jest. I tutaj też jest. Jest. Dobra. Okej. Kosiarka ustawiona w miarę. Skręcona na śrubie, żeby troszeczkę brała pod skosem. Gitara elegancko. Także co, palimy maszynę i ruszamy. Jesteśmy na pokładzie maszyny. Palimy.
Okej. No i co? Przekaźnik do dołu. Sprawdzimy, jak to kosi, czy nie zostawia śladów na środku. Czy się dobrze to zgrywają noże. Nie no, jest dobrze, mi się wydaje. Tutaj jakieś takie, ale to jest chyba, że leżało. Nie no, jest dobrze, dobrze kosi. Także jedziemy dalej.
Ale gęste tutaj. O. No i dobra, kawałek skoszony. Co, można kończyć nagrywanko. Zostawcie suba, lajka w górę, skomentujcie. Oczywiście z tym BHP to tam żartowałem, żeby nie było. Tutaj ta osłona powinna być, nie powiem, że nie, ale jestem w kabinie, w miarę bezpieczny. I też swoje pola znamy. Kamieni tutaj nie ma, to nie ma co strzelać po szybach. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Strzałeczka elo.